Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj Was zapraszam na, na czternasty bądź piętnasty dzień, już zgubiłam rachubę. Kochani, dzisiaj w menu są pancake'i twarożkowe i zupa z papryki, papryki pieczonej razem z czosnkiem. Wyszła rewelacyjnie, bo dogrywam się już po zrobieniu wszystkiego ze względu na to, że wiedziałam, że bateria mi padnie i padła mi dwa razy w ciągu nagrywania, bo też muszę się wyrobić po prostu do pracy. Kochani, czego Wam nie powiedziałam w filmie, odlałam tego bulionu plus mięso będzie na jutro, na śniadanie, bo będę robić galaretki, więc kochani, tak żebyście wiedzieli, po co w ogóle odlewałam tą część.
Do przygotowania twarogowych pancake'ów będziemy potrzebować jedno opakowanie twarogu tłustego, najlepiej mielonego, do tego trzy jajka, troszkę aromatu waniliowego, jedną łyżkę mąki kokosowej, jedną łyżkę inuliny. Możecie oczywiście zastąpić to wszystko erytrytolem, jeżeli nie macie inuliny, możecie dodać stewię, ksylitol. Yy, ważne, żeby to nie był po prostu cukier. Dodatkowo będę dodawała pół łyżeczki cynamonu i pół łyżeczki proszku do pieczenia i do tego garść borówek. Do zrobienia obiadu będziemy potrzebować dwie czerwone papryki, jedną żółtą i jedną zieloną, jedną główkę czosnku i żeby zrobić nasz wywar, ja wrzuciłam kilogram pałek z kurczaka, do tego będę miała włoszczyznę, jedną cebulę z przypraw, sól, pieprz i papryka słodka. Ja dorzucę jeszcze sobie piramidkę smaku. Wszystko będę uzupełniała serem feta tłustym, a jak dokładnie zobaczycie za sekundę na filmie. Papryki, żeby było mi łatwiej postawić, obcięłam im tutaj dupki na dole, do tego przekroiłam czosnek i wszystko wrzucam do piekarnika. Wrzucamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni około czterdziestu do pięćdziesięciu minut. Do kilograma pałek z kurczaka dorzucam jednego pora. Do smaku u mnie akurat wyszły trzy marchewki, troszkę selera, pietruszkę musiałam wyrzucić, bo już była zepsuta w mojej wiązance włoszczyzny. Do tego jedną cebulę i piramidkę smaku. Całość zalałam wodą, tak żeby to tutaj było tylko pokryte i wrzuciłam do gotowania. Do przygotowania naszych placuszków wrzucam jedno opakowanie twarogu mielonego tłustego. Do tego wbijam trzy jajka, łyżkę mąki kokosowej i łyżkę inuliny, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki cynamonu, parę kropel aromatu waniliowego i wszystko do porządku ze sobą mieszam. Do, do porządku wymieszanej masy dodajemy garść borówek i mieszamy jeszcze raz. Całość będę smażyć na oleju kokosowym i na bardzo mocno rozgrzanej patelni formujemy takie małe pancake'i. No, prawie idealnie.
Nie żeby oczywiście inaczej, musiał mi się rozładować aparat w trakcie, <laughs> więc miałam czas poukładać tak, zanim mi się podładował do porządku moje śniadanko. Tak prezentują się pancake'i. Jak widzicie, widzieliście, oczywiście nie obyło się e, bez trudności z obracaniem, ale jak widać udało się i one są takie nawet, że się tak mocno nie rozwalają, jak widzicie. Okej, lecimy z obiadem. Papryki, jak widać, się świetnie spiekły, więc będziemy je teraz obierać z tej gorącej skóry. Czosnek wyciągamy pojedynczo, bądź wyciskamy. Kochani, z naszego bulionu wyciągamy wszystkie warzywa i mięso. Odlewamy litr, wstawiamy na mały gaz, dorzucamy naszą paprykę razem z czosnkiem, przyprawiamy solą, pieprzem, papryką słodką. Możecie dodać jeszcze przyprawy, które lubicie. I całość razem blendujemy. To wszystko ta bateria, kochani, jak widzicie, z serkiem. Świetnie wygląda ta zupa.
No i oczywiście, jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję tam na dole, ten przycisk z czerwonego ma się stać szary. Możecie kliknąć dzwoneczek tak, żeby nie ominąć żadnego kolejnego filmu. No i nic, ja uciekam, no i trzymajcie się cieplutko.